E, to tak, generalnie tym gościem jest takie osiągnięcie jak po, w trybie, powa ileś tyle ocalałych w trybie nocy. Co nie? No pogramy sobie na tym trybie, co tam dwanaście ostatnich sekund w nocy zabija. Więc spoko. No dobra, spróbujmy zagrać wgłębnikiem. Wgłębnik też jest kozak, ostatnio nim grałem i fajnie się gra. Wgłębnik to twój ulubiony killer? Nie, ale fajnie się nim gra, podoba mi się. W sensie myśl, na początku myślałem, że jest beznadziejny, ale potem mega się fajnie grało. Torcik zdejmij? Czemu? Nie, nie rozumiem. Czemu mam torcik zdjąć? Niech, niech, nie gram sobie to z torcikiem, więc expa. No. Eee, na początku nie byłem zadowolony, a teraz powiem ci, że mega jest zadowolony, ale teraz Onryo pograłem i też uważam, że jest kozacka. Ja pierniczę, nie wiem, kto to mówił, że jest słaby, słaba. No, na randomów szkoda? Dobra, a kiedy, kiedy będę nie grać z randomami Foss Lake? Przecież zawsze się gra z randomami, byczku. Jak mogę grać killerem nie na randomów? Wytłumacz mi to. Przecież zawsze się gra na randomów killerem. No jakby jest po to są torciki, żeby je wykorzystywać, więc expa dostanę. Dobra, lecimy. Tutaj widać, że moi przeciwnicy już trochę bardziej doświadczeni, przynajmniej ci. Ci... Można powiedzieć, że trochę mniej, ale w zasadzie wydaje się, że ogarnięci. Ma latarkę, no. Mogą być ogarnięci. Ci dwóch pierwszych na pewno jest ogarniętych, bo mają jeszcze skiny z Nancy i tego. I tego drugiego. Steve'a. A to znaczy, że długo już grają. Więc jak dla mnie dostanę w pierdziel, tak mi się wydaje. No czy ich ogram? Powiem, nie wiem czy ich ogram. Onryo mi się tak dobrze grało, ja pierdykam, naprawdę. Nie sądziłem, że tak dobrze ten. Tak dobrze będzie mi się Onryo grać, a jak pójdzie wgłębnikiem? Jak to się mówi? Nie wiem. No nowy killer ponoć rzuca surwami, o bogowie. Czy ich ogram? Jak to się mówi? Nie wiem. Mam taką nadzieję. Fajnie by było. Będzie mną rzucał jak do kosza pewnie? Pewnie tak, a tem. Czy pograsz Cenobitą? Może zagramy Cenobitą, bo tam też jeszcze osiągnięcie mam nieskończone, chociaż zostało chyba jeden do nabicia. Jak tam gry mordulcami idą? No co, pomalutku. Pomalutku do przodu. No kozacko, no ni generalnie niszczę przeciwników iks de. <laughs> Dobra, wgłębnikiem, no wgłębnikiem się fajnie co do zasady gra. Ale Onryo mi się grało jeszcze lepiej? W sumie? Tak jak teraz patrzę, widzę co się dzieje. Dobra, jak widzę cię, widzę cię.
Ładunek teleportacyjny. Będzie biegać w kółko. Dobra, musimy to rozwalić, bo się będę irytował. No to jest właśnie, tu jest taka pętla też niefajna, co nie? Strasznie nie lubię tej pętli. Ogólnie strasznie tu się pętlować dla tego killera, powiem wam. No. I strasznie można go zapętlować. Mega irytujące. I leciutko tu ją doganiam, ale widzicie. Dobra, sama się zacięła. Gen zrobiony jeden. Wydaje mi się, że dostanę w pierdziel, ale jak to się mówi? Nie wiem. Czemu ja nikogo nie widzę? Kurwa, X D to było. Co ona odjebała? Dobra, szafy są aż tam daleko. Chyba nie ogarniasz trochę, wiesz? Chyba stanowczo nie ogarnia. Mni Zarab? Jakiś tak się nazywa? Mni... To jest mi... Min. Dobra, stuknijmy w to. Barbecue? Nie, ja nie mam barbecue, dlatego nikogo nie widzę. Ja się zastanawiam, czemu kurwa ja nikogo nie widzę. No nie widzę nikogo, może dlatego, że kurde nie mam barbecue. Ładnie wleciał z tym. Kurwa, jak mogłem tego nie trafić? Nie no, jak mogło to nie wejść? Dobra. dwanaście ostatnie sekund nocy, mówicie? Ile nocy zostało? No jak tego nie widzę, nie mogę tego znaleźć przynajmniej. Dobra, udało się. Kurwa. Ile, gdzie została noc? Bo jestem upośledzony, nie mogę tego znaleźć.
Nie mogę, gdzie, gdzie jest? Gdzie jest długość nocy? Nie mogę tego znaleźć. Przy surwach widzisz. A, tu widzę, dobra. Faktycznie. Ale ładnie tam gościa rozwaliłem jednego. Bardzo blisko geny tu są. Lol, że to się jeszcze nikt nie jest, nie uratował. Lol, schowała się do szafy, tam gdzie ja byłem. Na włębniku, naprawdę? To nie było za bardzo przemyślane. Hehehe. <laughs> Totalnie to jakby nie było przemyślane. Tu fajnie totem jest skitrany. Chodź tu, laseczko. No, to ci się udało. Tutaj nie wiem też do końca, gdzie są szafki. No ale jak widać, szafki są tam, gdzie są, jak to się mówi.
Ktoś pozamykał. Chodź tu! Kurwa. Jebaniec. O kurwa, ale zjebałem. Jestem cały czas za... Za blisko celu w ogóle i nie mogę nabić tego trzeciego poziomu tego. O lol, on tu był. Chodź tu, cwaniaku. Nie, no to było głupie, w chuj. Dobra, raz trafiony. No mogą robić geny w tym czasie. Muszę się oddalić stąd, bo nie mogę sobie nabić trzeciego, tego kolejnego poziomu rąbanej tej. I już tak powiem wam, no nie fajnie to wygląda pomału, bo coraz mniej tych genów zostało. Tam jest. Dobra, nabity. Muszę się skupić trochę na pilnowaniu. Kurwa, za wcześnie. Za wcześnie. Kurwa mać. Ja widzę ją. Chodźmy jeszcze tam.
Chodź tu, Kajtek. Może mieć ten. Nie wiem, czy już minął? Bo... Kurwa, nie minął! Właśnie to... Nie potrafię liczyć tego. Patrz, zrobił mnie. Co tam, stary dziadu? Raczej nie zdąży. Kurwa, no nie wierzę, że to nie weszło. Dobra, mamy go. Mogłem go zostawić. Mogłem go zostawić tamtego leżącego. sześćdziesiąt sekund nie potrafię policzyć. Chodź tu, przyjemniaczku, kurwa. Hm.
Ej, wszyscy są już martwi, lol. Co tu się odjebało w ogóle? Ja nawet nie wiem, kiedy to się stało. LOL! Kiedy ja wszystkich wybiłem? Ja nawet nie mam pojęcia, kiedy to się kurwa odjebało. Kiedy ja wszystkich wybiłem? Ja pierdykam. Ej, nie mam pojęcia. Ja pierdykam, jak wszystkich wyjebałem, nawet nie wiem kiedy. Kurwa, co tu się stało w ogóle? Zrobiłem tego myśliwego w końcu? No come on. Kurwa, nigdy go nie zrobię. Ja pierdolę, zobaczcie na to. Wszystkie e opad, tylko jebany myśliwy nie do zrobienia. Powiem wam, że z tym nie umarłem, to ten pożeracz nadziei tak wchodzi, że łopanie. Dobra, lecimy nexta. No nie, no jeszcze lecimy nexta, dobrze się grało.